Zmieniając tylko tę jedną rzecz, schudniesz 11 kg w miesiąc, ale jest jeden warunek. Jeśli go nie spełnisz, waga zacznie szybko wracać. Dlatego w tym filmie powiemy Tobie, jak szybko schudnąć bez ciągłego uczucia głodu, kto powinien jeść tylko raz dziennie.
Powiemy Tobie, co i w jakich konkretnych dawkach suplementować, kiedy rozpoczynasz odchudzanie.
A na końcu ten pyszny posiłek, który przyspieszy zdrowe odchudzanie.
Są już dostępne nasze najnowsze książki.
Znajdziesz je na stronie braciarodzen.pl.
Zdrowie zaczyna się od wiedzy.
A teraz tradycyjnie 5 ciekawostek dotyczących odchudzania. A jak odchudzanie, to musi wejść tutaj na salon insulina, bo bez obniżenia insuliny nie ma zdrowego odchudzania. Ciekawostka numer 1. Insulinooporność to przyczyna otyłości i niestety większość lekarzy o niej nie wie. Mateusz, na pytanie, co powoduje insulinooporność, jakie masz myśli w głowie? Ty jesteś lekarzem.
Przyczyną insulinooporności po pierwsze jest jedzenie, jakość jedzenia i ilość jedzenia, które spożywasz. Głównie zwracałbym uwagę na makroskładnik węglowodany, czyli ten makroskładnik, który w największym stopniu podnosi insulinę i na logikę. Skoro insulinooporność to za dużo insuliny, a w efekcie organizm przestaje odpowiednio reagować na insulinę, no to trzeba ograniczyć ilość węglowodanów, które tę insulinę jeszcze podbijają bez względu na to, czy są pełnoziarniste czy niepełnoziarniste.
No i dokładnie. Niestety prawda jest taka, że większość niestety naszych kolegów na pytanie, no bo musimy się zgodzić z jednym faktem, że insulinooporność jest coraz większym problemem na świecie. Coraz więcej osób mówi o insulinooporności, zauważamy już plagę insulinooporności, związaną z nią wiele chorób, nie tylko nowotwory, otyłość, nadciśnienie tętnicze, stłuszczenie wątroby, ale jak zadamy pytanie w takim razie, szanowny panie, no to co powoduje insulinooporność? I wiele osób mówi, nie wiem. No to trzeba się zastanowić, dlaczego nie wiedzą, ale z drugiej strony dać im odpowiedź. Insulinooporność to jest za dużo insuliny, czyli organizm zaczyna bronić się przed nadmiarem insuliny, która jest indukowana niewłaściwym sposobem odżywiania.
Z drugiej strony system jest przekonany, że insulinooporność jest spowodowana otyłością, czyli odwraca się tą kolejność. Myśli się, że otyłość powoduje insulinooporność, więc trzeba leczyć otyłość zastrzykami po to, żeby no nawet nie pozbyć się insulinooporności, no bo te zastrzyki niczego tak naprawdę nie pozbywają.
Tak. Tak. Zaraz to obalimy w drugiej ciekawostce, ale teraz jeszcze zostańmy tutaj. Zobaczcie, no i wszelkie badania, które badają ludzi, którym się podaje insulinę, wstrzykuje się insulinę i później bada się poziom insulinooporności, pokazują zgodnie, że zwiększa się insulinooporność u każdej osoby, u której dodamy insulinę. Czyli insulinooporność jest spowodowana insuliną.
To jest częsty przypadek u osób z cukrzycą typu drugiego, u których niestety błędnie, ale rozpoczyna się insulinoterapię, ponieważ te tabletkoterapia nie przynosi efektów, ponieważ no, nie daje się właściwych zaleceń żywieniowych tym pacjentom. Wobec tego w którymś momencie wchodzi się z insulinoterapią. Ci pacjenci zamiast zdrowieć, jest to gwóźdź do trumny tego pacjenta. Zwiększa się ryzyko śmierci z powodu zawału, udaru i po prostu śmierci z jakiejkolwiek przyczyny.
Trzykrotnie.
Tylko dlatego, że dostrzykuje się hormonu, którego ten pacjent ma w nadmiarze, a ten hormon powoduje zwiększenie magazynowania tkanki tłuszczowej, więc te osoby tyją szybciej, mają jeszcze większą insulinooporność i powikłania tej insulinooporności.
Dokładnie jest tak, że jeżeli pacjentowi z cukrzycą typu drugiego zaczynamy dawać insulinę, to ryzyko choroby Alzheimera wzrasta dwukrotnie i ryzyko śmierci nawet trzykrotnie, a ryzyko śmierci z powodu raka dwukrotnie. Bez względu na to, jaka jest glukoza. Dlatego ten system oparty o glukozę powinien zostać zaorany i na salony powinna wyjść insulina. Spójrzcie teraz na ekran. To dlaczego to jest tak bardzo ważne? To jest prawidłowa krzywa Krafta, wzorzec, którego powinno uczyć na studiach medycznych. Niestety jeszcze się nie uczy, ale doprowadzimy do tego, żeby studenci, przyszli lekarze to wiedzieli. Tak wygląda prawidłowa reakcja, odpowiedź trzustki na 75 gramów glukozy w tym przypadku, czyli po godzinie maksymalnie 60, po 2 godzinach już powinno iść w kierunku pozycji wyjściowej, ale nie może być więcej niż 30. I to jest ok. Problem polega na tym, że jeżeli jednak żyjemy w świecie insulinoopornym i to już jest opór na insulinę, wzorzec drugi, oporność na insulinę. Zobaczcie. Po spożyciu posiłku wysokowęglowodanowego wystrzeliwuje agresywnie trzustka insulinę nawet do 150 i ona po 2 godzinach powinna być tutaj, a jest tak wysoko. Po 3 godzinach jest dalej wysoko, po 4 godzinach jest dalej wysoko, czyli potrzebujemy około 4 godziny, żeby znormalizować poziom insuliny i teraz już sam ten fakt powoduje, że powinny nam się łączyć kropki, jak powinno w takim razie wyglądać leczenie, czyli insulinooporności, czyli wycofywanie otyłości, dać oddech organizmowi i jeść mniej posiłków, ale niezwykłych, powiemy jakich. No to ciekawostka druga odnosi się do tego, co ty powiedziałeś, że wiele osób uważa, że to insulinooporność jest spowodowana otyłością, czyli odwraca kota ogonem całkowicie. I to jest błąd w ogóle semantyczny, logiczny, nie ma tutaj logiki żadnej.
No bo potwierdzeniem, że to jest błąd, chociażby są tak zwane TOFI, czyli osoby, które są szczupłe i jest to coraz większa plaga, które są szczupłe, ale mają insulinooporność, czyli totalne zaprzeczenie tej złej, źle postawionej tezy, że insulinooporność jest konsekwencją otyłości.
Dosłownie.
Jest zupełnie odwrotnie.
Rzuć ekran, Rafał, tutaj teraz ten kawałek z artykułów portalu ABC Zdrowie. Eksperci o profesor Cichosz, prawda, no zarzucają, że powiedziała nieprawdę o insulinie. Cytuję, mylimy skutek z przyczyną i to jest coś, co Nie ma logiki, że insulinooporność to skutek. I idę dalej. Twierdzenie, że tyjemy przez insulinę, to jest swego rodzaju oszustwo naukowe. Jak z tym walczyć? No po prostu my musimy naprawdę więcej energii poświęcać na edukację profesjonalistów, ale chociażby w manipulacjach medialnych. Drugi logiczny argument za tym, że to insulina powoduje tycie, rzucam teraz na ekran. To jest pacjentka z insulinomą, czyli to jest taki nowotwór, guz, który wytwarza potężne ilości insuliny. Ci pacjenci niemalże w 100% są pacjentami otyłymi. I teraz ta pacjentka po wycięciu tego guza w ciągu kilku tygodni, zobaczcie na wykres chudnięcia, traci potężne ilości kilogramów, tylko eliminując ten jeden czynnik.
Czyli guz, który produkował nadmiar insuliny, spowodował, że przytyła kilkadziesiąt kilogramów. Wycięcie, czyli jedna interwencja polegająca na wycięciu tego guza, czyli zmniejszeniu produkcji insuliny, spowodowało, że w kilka tygodni pacjentka wróciła do zdrowia.
No dosłownie, <laughs> dosłownie. I takich argumentów można przytaczać oczywiście wiele, dlatego zobaczcie, do czego my dążymy tym filmem i tą wiedzą. Jeden, dwa posiłki, oczywiście są pewne warunki, żeby tak się odżywiać, o których tutaj powiemy, powodują, że zawężamy ten okres jedzeniowy, ale to musi być jedzenie zgodne z tym, co my dzisiaj was nauczymy, ale wydłużamy ten okres, w którym insulina ma okazję te 4 godziny, pamiętacie? Ma okazję spaść do poziomu w miarę fizjologicznego, który jest jasnym sygnałem do tego, żeby organizm nie bał się otwierać receptorów insulinowych i nie bał się chudnąć, bo tak naprawdę o to tutaj chodzi. Dam pewien taki przykład analogiczny słuchania głośnej muzyki. No jeżeli słuchacie głośną muzykę, to w którymś momencie wasz organizm zaadoptuje się do tej patologicznej sytuacji i zaczynacie być głusi. Po prostu słyszycie tą muzykę gorzej. Tak samo jest z insuliną. Jeżeli jemy śniadanie, przekąskę wysokowęglowodanową, posiłek z makaronem, później ryż, później znowu kanapkę, no to organizm, trzustka wytwarza tak dużo insuliny, że organizm musi się przed tym bronić, wytwarzając insulinooporność, którą należy i można wycofać. I teraz ciekawostka trzecia, to ciebie będę tutaj atakował.
Boję się.
Powiedz mi,
Nie.
czy cukrzyca typu pierwszego jest słusznie wrzucona do jednego wora cukrzyc z cukrzycą typu drugiego, czyli pierwszego i drugiego?
A to tak, tak. Nie wiem.
Jaka jest różnica między tymi dwiema chorobami?
No jak? Cukrzyca typu pierwszego to choroba, która polega na tym, że twoja trzustka nie produkuje insuliny, wobec tego trzeba ją wstrzyknąć z zewnątrz po to, żeby nie umrzeć.
Dokładnie.
Więc chwała Bogu Bantingowi, który odkrył insulinę i zaczęli to masowo produkować, bo gdyby nie on, to większość, no wszyscy pacjenci z cukrzycą typu 1 by umierali. Różnica polega na tym między jedynką a dwójką tym, że w cukrzycy typu drugiego jest nadmiar insuliny i nie trzeba niczego wstrzykiwać, tylko trzeba zrobić wszystko, żeby obniżyć poziom insuliny.
No to ty jesteś mądry doktor, to ja jeszcze dodam do cukrzycy typu pierwszego.
Dzięki.
Jeżeli cukrzyk typu pierwszego nie dostanie insuliny, to może zjeść konia z kopytami, ale i tak nie przytyje. Czyli bez insuliny nie przytyje i w końcu umrze. Taka była niestety przed wynalezieniem insuliny w latach 20. Ich droga. Nie byli w stanie odżywić organizmu, chudli aż do śmierci. A cukrzyca typu drugiego to jest właśnie za dużo insuliny, która promuje nie tylko tycie, ale promuje choroby związane z tyciem, czyli ta hiperinsulinemia jest patologiczna i dostrzykiwanie insuliny albo zalecanie posiłków kilkudziennie wysokowęglowodanowych to jest dolewanie oliwy do ognia. To jest taka trzecia ciekawostka, myślę, że bardzo drastyczna. No i czwarta ciekawostka, no znowu pytanie do ciebie, jako lekarza, bo uważam, że no, lekarze powinni znać odpowiedź na to pytanie.
O. No to tak.
Co łączy cukrzycę typu drugiego i otyłość?
Tak.
Czy jest według ciebie jakiś wspólny mianownik, który łączy te dwa, no nazwijmy to stany?
Insulinooporność.
Brawo.
Co będę miał na koniec roku?
Dostaniesz taką przyczepkę tutaj, taką tarczę wzorowego ucznia.
Będzie piątka?
I teraz na ekran bardzo proszę, żebyś, Rafał, wrzucił zespół metaboliczny, bo <laughs> już dawno, dawno temu, bo w latach 70. taki naukowiec Raven mówił dużo o zespole metabolicznym. On był nazwany zespołem insulinooporności. I niestety to się nie przebijało do takiego popularnego myślenia, tylko mówiono zespół metaboliczny, zespół metaboliczny. Ale co to jest zespół metaboliczny? No to jest połączenie tych pięciu elementów, które tutaj widzicie teraz na obrazku. Czyli otyłość brzuszna, podwyższone trójglicerydy, obniżone HDL, podwyższone ciśnienie tętnicze, nadciśnienie i podwyższona glukoza na czczo. I teraz, no, czy widzisz jakąś wspólny mianownik tych wszystkich elementów?
No dodałbym jeszcze podwyższona insulina i byłoby wszystko dobrze, bo to jest jeszcze niedoskonała kwalifikacja.
Dokładnie. Świetnie. I teraz w tym kwadracie choroby połączone, czyli związane z zespołem metabolicznym, jest cukrzyca typu drugiego, czyli insulina. Nadciśnienie tętnicze, zaraz wyjaśnimy, dlaczego hiperinsulinemia powoduje nadciśnienie tętnicze. Stłuszczenie wątroby, nasz artykuł o stłuszczeniu wątroby teraz zobaczcie tutaj na ekranie. I problemy Zdarzenia kardiologiczne.
No, choroby sercowo-naczyniowe, czyli udar, zawał, czyli wszystkie choroby, na które 7 lat temu przepisałbym 10 leków osobno, nie wiedząc, że wspólnym mianownikiem jest hiperinsulinemia, insulinooporność i można byłoby temu jednemu pacjentowi z tymi chorobami pomóc jedną strategią żywieniową, czyli ograniczaniem węglowodanów.
Czyli gdzie nie przyłożymy mózgu i oka, tam po prostu wychodzi insulina. I teraz po pierwsze, czepię się teraz tego nadciśnienia tętniczego. Wiele mechanizmów związanych z insuliną, opisujemy to w książce Terapeutyczne ograniczanie węglowodanów, chociażby to, że nadmiar insuliny podkręca układ współczulny, dlatego wiele osób z insulinoopornością nie może zasnąć w nocy. Po prostu ciągle myśli, wierci się, ma nadciśnienie tętnicze, zaburzenia rytmu serca.
Ja ostatnio się wiercę.
No ale mierzyłeś ciśnienie?
Nie.
Nie mierzyłeś. To może lepiej nie mierz. Nadmiar insuliny usztywnia tętnicę. Jesteśmy lekarzami i marzy nam się, aby każda osoba chora na insulinooporność, cukrzycę typu drugiego i choroby współistniejące, takie jak nadciśnienie tętnicze, stłuszczenie wątroby czy zespół policystycznych jajników, posiadła wiedzę, która pozwoli jej wycofać te choroby przewlekłe.
Problem polega na tym, że skorumpowany, trzeba tak powiedzieć, system daje nieaktualną wiedzę w postaci szkodliwych wytycznych.
Bierzcie zdrowie w swoje ręce, zdobywajcie aktualną wiedzę. Taka wiedza jest też w naszej książce Jak pozbyć się insulinooporności i wycofać cukrzycę typu drugiego.
Przede wszystkim to wiedza niezależna. Bierzcie zdrowie w swoje ręce.
Strona www.braciarodzen.pl. Dodatkowo nerki są zmuszane przez nadmiar insuliny do zwrotnego wchłaniania sodu, co pociąga wodę i zwiększa ciśnienie tętnicze krwi. I teraz bardzo ciekawe, dlaczego ktoś może zadać pytanie. Wysokie trójglicerydy są charakterystycznym objawem insulinooporności?
Tak.
Dlatego, że insulina daje jasny sygnał, żeby pakować trójglicerydy w LDL, czyli po pierwsze produkować dużo trójglicerydów w wątrobie, później pakować w LDL i produkować ich więcej. Jednocześnie, i to jest bardzo ciekawe, w insulinooporności bardzo często wielu pacjentów ma niski HDL, czyli charakterystyczny element tego zespołu metabolicznego, bo insulina w nadmiarze daje jasny sygnał, żeby szybciej oczyszczać krew z HDL, po prostu, żeby przyciągać do wątroby i oczyszczać tą krew z HDL i nagle wszystko się łączy. Ciekawostka piąta.
Czekaj, o, no.
Tutaj wielu pacjentów łapie się za głowę, bo o tym nie wiedziało. Tłuszcz powstaje z węglowodanów. Chciałbyś to skomentować? Jak to tłuszcz z węglowodanów?
No tak, no organizm, a konkretnie wątroba, ma takie coś jak lipogeneza de novo, czyli jeżeli zjesz za dużo węglowodanów, prostych zwłaszcza, a zwłaszcza fruktozy, to włącza ten proces i zaczyna magazynować, produkować z tego tłuszcz i odkładać właśnie w wątrobie i odkładać w tkance tłuszczowej, tam gdzie ma być.
Dobra, to spójrzcie na ekran, bo to co prawda jest skomplikowana rycina, ale już upraszczamy. Po lewej stronie na górze jest fruktoza, tutaj zaznaczona właśnie czerwonym kółkiem, wchodzi w ten szlak lipogenezy de novo i zobaczcie, powoduje stan zapalny, ale też powoduje tutaj tłuszcz, czyli tu jest kropla tłuszczu, ale to nie wszystko, bo tutaj są te na dole trójglicerydy, o których mówiłem, i to wszystko doprowadza do insulinooporności wątroby, mięśni, ale też, uwaga, ta strzałka po prawej stronie, która idzie do mózgu, przekreślona, czyli fruktoza, powoduje hedonistyczne jedzenie, bo ona zaburza ten naturalny sygnał do mózgu, który jest sterowany leptyną, czyli nakręca ona leptynooporność, czyli to są te osoby, które ciągle są głodne, a ktoś im zaleca jedzenie 5 posiłków pełnych węglowodanów i jeszcze soczek z fruktozą i mnóstwo owoców.
Sygnał. I dodatkowo zasadę 80/20.
Błąd. To jeszcze na zakończenie przed rozwiązaniem i przed tym pysznym posiłkiem spójrzcie też jeszcze na potwierdzenie tutaj. Jedzenie, tu jest akurat sugar consumption, czyli jedzenie cukru, mnóstwo fruktozy. Nie dość, że powoduje dysbiozę, czyli zaburzenia flory jelitowej, to jeszcze wchodzi w cały proces właśnie insulinooporności i doprowadzania do stłuszczenia wątroby. I rozwiązanie. No to możemy sobie zadać pytanie, jak w takim razie obniżyć insulinę, zacząć jeść raz dziennie, dwa razy dziennie pełnowartościowo? Ano, jest to 7 prostych kroków, które doprowadzają właśnie do tego, że często jedzenie jednego posiłku nie jest problemem. W takim razie numer 1, żeby zacząć zdrowe odżywianie, zdrowe chudnięcie, uzupełnijmy niezbędne do tego niedobory, a mówimy tutaj o witaminie D i o magnezie. To właśnie od tych dawek, które zaraz powiemy, powinniśmy rozpoczynać suplementację. Uwaga. Rekomendowane dawki początkowe 2000 dla dzieci poniżej roku życia, 4000 dla dzieci i młodzieży w wieku 1-18 i 10 000 dla osób dorosłych przy założeniu, że osoby z nadwagą potrzebują często nawet 3 razy większe dawki przez 3 do 6 miesięcy i oczywiście pod kontrolą poziomu witaminy D. To jest jedna najważniejsza sprawa. Witaminę D ja często zalecam pacjentom raz dziennie, nawet te duże dawki, nie trzeba tutaj tych dawek rozdzielać. Inaczej jest w magnezie. Spójrz tutaj, Mateusz, nasze rekomendacje w magnezie. Nawet do 1200 mg jonów magnezu na dobę.
To jest przy niedoborach, a 400 do 700 dziennie w mniejszych problemach, w chronicznym stresie lub zaburzeniami snu, nadciśnieniem tętniczym, insulinooporność czy dużą aktywnością fizyczną. To 700 powinno wystarczyć. I teraz z magnezem jest tak, że powinniśmy też wybierać odpowiednią formę. Na przykład cytrynian magnezu.
Albo glicynian magnezu też jest dobrą formą.
Dokładnie, albo na przykład taurynian. On działa u niektórych osób uspokajająco. I to są tak naprawdę dwa zadania najważniejsze przed zdrowym odchudzaniem, ale też tu trzeba zaznaczyć potas. Jeżeli będziemy mieli mniej potasu niż 4,5 milimoli na litr, poziom potasu trzeba wyjściowo mierzyć, to będziemy mieli apetyt zwiększony, wilczy głód i będziemy po prostu mieli zmniejszoną możliwość uwalniania glikogenu z wątroby, co będzie powodowało, że po prostu wracamy do tego, będziemy ciągle głodni. Czyli to są te trzy rzeczy. Idźmy dalej. Druga rzecz to jest ograniczanie węglowodanów. I teraz ograniczanie węglowodanów, ja przyjąłbym taką zasadę. Im bardziej chora metabolicznie osoba, tym więcej tych węglowodanów należałoby ograniczać na dobę. Czyli 130 to jest taki low carb, czyli styl niskowęglowodanowy.
Poniżej, prawda?
Poniżej 130 dla osoby, która chce zdrowo schudnąć, chce się lepiej czuć, ma insulinooporność, ale niezbyt nasiloną, ale im większa insulinooporność, cukrzyca typu drugiego, nadciśnienie tętnicze, to iść w kierunku ograniczania poniżej 50 gram węglowodanów, bo wtedy szybkość wycofywania insulinooporności będzie większa, no i efekty będą szybciej zauważalne. Czyli żeby wycofać insulinooporność, obniżyć insulinę i zacząć jeść dwa, maksymalnie dwa, nawet jeden posiłek, to trzeba też zadbać o odpowiednią ilość białka.
Bo to nie jest tak, że wielu z was pisze do nas, jem tylko dwa posiłki dziennie, a nawet jeden posiłek dziennie, dlatego że się zmusza do tego, tylko dlatego, że naturalnie ograniczając węglowodany i dostarczając odpowiedniej ilości białko, czyli białko zwierzęce, naturalnie otrzymujemy sygnał z mózgu o sytości, o tym, że się najedliśmy w naturalny sposób. To jest proces tego wysokowęglowodanowego stylu życia, który jest obarczony ciągłym głodem, dlatego że ten układ hormonalny jest rozregulowany i ty już nie wiesz, kiedy chcesz jeść, znaczy cały czas chcesz jeść, ale to jest nienaturalne i niezgodne z tym, że jesteś nienajedzony. A różnica polega na tym, że jak zaczniesz ograniczać węglowodany i dostarczać odpowiednią ilość białka, hormony się unormują i będziesz po prostu głodny 2 razy dziennie, maksymalnie 3 naturalnie.
Dawaj teraz tutaj, zobaczcie, w pewnym momencie ja zorientowałem się na podstawie tej tabeli, to jest strona 183, że ja przy swoim wzroście 1,76 m powinienem jeść 120 gramów białka, a miałem taki okres, gdzie nie dojadałem i zorientowałem się, dlaczego czuję się gorzej, mam obniżony nastrój, no czułem spowolnione podstawowe tempo przemiany materii. Białko jest niezbędne do tego, żeby w którymś momencie przejść do jedzenia dwóch posiłków dziennie w wąskim oknie żywieniowym, o tym za chwilę, bo kolejnym etapem jest ten tłuszcz. Wiele osób boi się tłuszczu nasyconego, bo został on taki przedstawiony jako główna przyczyna miażdżycy i chorób serca, co ponad wszelką wątpliwość zostało obalone, jest dalej obalone, ale wiele osób żyje w tłuszczofobii.
Tak, bo kiedy jeszcze przeglądałem dosłownie kilka dni temu najbardziej poczytne portale, tam nadal stosuje się tą ideologię i tą manipulację mówiącą o tym, że tłuszcz nasycony, czyli zwierzęcy, trzeba unikać, bo podwyższa cholesterol, ponieważ ta terapia cholesterolowa w mainstreamie jest broniona. Wręcz każdy, kto mówi inaczej, jest niestety, ale jest napiętnowany. Wręcz materiały, które pojawiają się w mediach głównego nurtu, są blokowane i kasowane na zlecenie tych wyznawców teorii cholesterolowej, która już dawno upadła.
I teraz tłuszcz jest o tyle ważny, że jeżeli chcemy jeść dwa posiłki, powinniśmy jeść dwa posiłki, czy jeden posiłek, czyli osoby z insulinoopornością i z wszelkimi chorobami przyczepionymi do insulinooporności, to powinniśmy zadbać, żeby ten pierwszy posiłek dziennie był posiłkiem tłustym. Jeżeli będziemy ograniczać tłuszcz naturalny, to będziemy szybko głodni i będziemy nawet w stylu niskowęglowodanowym podjadać.
Ale tłusty to nie znaczy o to, że na golonkę trzeba jeszcze rozpuścić sztabkę masła albo na żeberka jeszcze posmarować smalcem, tylko chodzi o to, że właśnie te żeberka mają w sobie tłuszcz. Czyli nie bać się tego tłuszczu, nie na siłę nie ściągać skórki z kurczaka, bo ma tłuszcz, tylko jeżeli lubisz, to nie bój się, bo to jest naturalny tłuszcz i to nie ten tłuszcz, to nie tłuszcz powoduje miażdżycę, tylko nadmiar węglowodanów przetworzonych i podwyższona insulina i stan zapalny. To wszystko, zresztą nagraliśmy film o miażdżycy, więc obejrzyjcie ten film o posiłku, który u 33% osób wycofał miażdżycę.
Świetnie. Na końcu będzie.
Na końcu filmu polecamy.
I teraz jeżeli zrobimy wszystko dobrze, jak do tej pory, to następny punkt będzie zdrowe niejedzenie, czyli wydłużanie przerwy między pierwszym a ostatnim posiłkiem. Najpierw może być to post przerywany 16 na 8 i tu już tutaj w to 8 godzin możemy wrzucić dwa posiłki, docelowo nawet jeden, ale po prostu któregoś dnia obudzicie się i powiecie: wow, nie muszę jeść śniadania, i po prostu tego śniadania nie jecie, bo macie tą wiedzę i świadomość, że nic wam się złego nie stanie, bo jesteście zaadoptowani do stylu niskowęglowodanowego.
I teraz jeszcze kolejna bardzo ważna rzecz. Wiele osób przy rozpoczęciu zmiany stylu na styl niskowęglowodanowy myśli, że musi ćwiczyć, żeby wzmocnić to działanie, a my mówimy wam na odwrót. Nie ćwiczcie w okresie adaptacji przynajmniej 6 tygodni, idźcie na spacer, delikatnie się ruszajcie, ale celem obniżenia napięcia, a nie wzmocnienia działania zmiany stylu życia, bo wpadniecie w tak zwaną dziurę energetyczną i będziecie się czuli po prostu gorzej.
Już pomijając fakt, że zalecanie osobie z otyłością ćwiczeń typu biegania i ćwiczenia na siłowni z dużym obciążeniem jest tylko i wyłącznie prośbą o kontuzję i naderwanie lub zerwanie lub uszkodzenie kolana. Jest to zupełnie efekt odwrotny. I oczywiście ja rozumiem system, który każe to robić, bo spłyciliśmy odchudzanie do spalania kalorii, więc no spalić energię trzeba na siłowni, ale kiedy już wiesz, że to nie chodzi o kalorie, tylko o to, żeby obniżyć insulinę, zaczynasz najpierw od odpowiedniej jakości jedzenia, czyli obniżasz węglowodany i jesz białko zwierzęce, nie bojąc się tłuszczu nasyconego, i zaczynają dziać się cuda.
I na koniec oczywiście żadna metoda, żaden sposób nie byłby popularny, gdyby nie dało się go utrzymać długoterminowo i oczywiście są pewne warunki, żeby utrzymać styl niskowęglowodanowy długoterminowo. Jest to prostsze niż jedzenie owsianki na śniadanie, ale trzeba jednak, punkt 7, MPŻ, czyli można pięknie żyć, to znaczy, że musimy zadbać o emocje, o relacje i znaleźć te miejsca, gdzie ten stres wybija.
A także zadbać o wiedzę, że uzależnienie leczy się abstynencją. Zdecydowana większość osób z insulinoopornością to osoby uzależnione od cukru, od węglowodanów przetworzonych, a uzależnienie leczymy abstynencją. Przynajmniej 30 dni abstynencji potrzeba, aby chemia mózgu zaczęła wracać do normy i żeby przestać czuć tą chęć ogromną na podjadanie. Nie zasada 80/20, która nie pomaga, wręcz szkodzi, tylko abstynencja 30-dniowa.
Ale też bardzo ważne samo niezależne myślenie i ufanie po prostu sobie. Za chwileczkę otworzę tutaj, zobaczcie, na zrozumienie w ogóle OMAD, czyli One Meal a Day. Zwykle jest to jednogodzinne okno, choć możliwe jest wydłużenie go do 3 godzin, czyli zobaczcie, ten OMAD, czyli jeden posiłek dziennie, to mogą być 3 godziny i w tych 3 godzinach po prostu jemy. I to się dalej kwalifikuje jako one meal a day. I teraz zobaczcie, jakie korzyści mamy. Zwiększoną wrażliwość na insulinę, czyli to wszystko, co mówiliśmy. Szybsze chudnięcie, większe, szybsze wycofywanie insulinoporności, autofagia, temat, o którym mówimy coraz częściej. Warto zdawać sobie sprawę, że jeżeli jemy ciągle, to nie dopuszczamy organizmu do tego naturalnego, fizjologicznego oczyszczania, co nazywa się autofagią, ale też prostota i oszczędność. Nie musicie dziękować. Wiemy, że dzięki temu filmowi zaoszczędziliście mnóstwo pieniędzy. No i tutaj też warto powiedzieć, że W którymś momencie, jak przejdziecie na styl niskowęglowodanowy, zaczniecie jak nigdy słuchać własnego ciała, będziecie zwracać uwagę na sygnały wysyłane przez wasze ciało, takie jak głód, poziom energii i ogólne samopoczucie, i w razie potrzeby dostosujecie ten OMAD do siebie lub po prostu zrezygnujecie z OMAD-u na 16 na 8 i na 2 posiłki dziennie i to też będzie piękne. I na koniec, co jest bardzo ważne, w okresie poza jedzeniem jednego posiłku dziennie, najczęściej to u moich pacjentów to tydzień, dwa, kilka tygodni ten jeden posiłek dziennie trzymali, niektórzy oczywiście dłużej, ale później zadanie było takie, żeby dbać o białko, czyli o te ilości, o których mówiliśmy wcześniej. To jest warunek bycia na omadem, czyli wiedza, żeby się nie skrzywdzić i później nie mówić, że to nie działa.
A teraz zapraszamy, właśnie widzicie pyszny posiłek niskowęglowodanowy, który dostarczy Tobie wszystkie niezbędne makroskładniki potrzebne do tego, żeby przyspieszyć odchudzanie, czyli obniżające insulinę, a jednocześnie dostarczające masę witamin. Smacznego życzymy i wycofujcie sobie choroby i insulinooporność, można pięknie żyć. Ten zakazany posiłek wycofał miażdżycę w tętnicach serca aż u 33% osób w 12 miesięcy.
Co najciekawsze, każda z tych osób miała kosmicznie wysoki cholesterol.
Dlatego jeżeli zdiagnozowano u Ciebie miażdżycę i jej powikłania takie jak udar czy zawał serca,
I masz do tego wysoki cholesterol, to koniecznie obejrzyj ten film.